Siemaneczko, moi drodzy, jestem Gosia Rdest i dzisiaj zabieram was do Rzymu. Po całej procedurze lotu, odbioru bagażu jesteśmy na miejscu. Znaczy nie dosłownie na miejscu, bo powinniśmy byli być na miejscu w Vallelunga. Jesteśmy koło Vallelungi, niedaleko. Póki co w lokalizacji, gdzie będziemy spać. Mega, po prostu totalnie jakiś włoski klimat. No, to jest nasza ekipka, już pierwszy skład. Jest tutaj Tomek i jest Marcin Świderek, który startuje w digitalu, w e-sportowym cupie. No tak totalnie po włosku. Totalnie po włosku, może delikatnie tą Hiszpanią zalatuje nawet. O, pranko się robi. A nasza lokalizacja jest tu.
A little square, quality price.
Jesteśmy we Włoszech, także nie może obyć się bez espresso, nie?
You spend less, few money, very good quality.
Standard, moi drodzy. Co tu wam będę w ogóle tłumaczyć więcej?
Very, very good, good, good quality, Thomas. Really.
A tu nasi Włosi. Hello! How are you?
Hey, ciao!
Come estás?
<laughs>
<laughs> Co tam, Marcin? Jak samopoczucie?
Jest tu cudownie.
Tak? Czyli na razie zachwyt krajobrazami, a stresowanie się rywalizacją później.
Totalne wyciszenie. Odstresujemy się.
Słuchajcie, jest tak pięknie, że ja cały czas tylko chcę... Nie szkodzi, nie szkodzi. Chcę to nagrywać. Widzicie to? Cieszcie się razem ze mną, proszę. Podoba się wam?
Così, you have your cuisine, sorry.
Przepięknie.
Have cuisine.
Prześlicznie.
And these are here.
Nie no, mega. O, ciekawe, co jest na górze.
Clean.
Pierwszy raz jestem w miejscu, gdzie pan powiedział, no tutaj jest kącik do malowania.
Come to me.
Także jak chcecie, tutaj sobie możecie pomalować. I są farbki i szkoda tylko, że ja nie umiem malować. No, to jesteśmy w domu, moi drodzy. Guide do malowania. Będziemy jeść teraz. Pada trochę deszcz, ale my się tym nie przejmujemy. Naszym fluent włoskim posłużyliśmy się, pytając się, gdzie możemy un poco mangiare. No i jesteśmy na placu. Gdzie idziemy? Tam?
To jest dobre pytanie.
Piazza.
Spróbujmy tam.
Dobra. Panowie się wyłamali, wzięli sobie mięso. A ja taglioni al ragu, moi drodzy. Moi drodzy, dzień drugi, a tak naprawdę to dzień pierwszy, bo wczorajszy dzień był tylko i wyłącznie dniem takim na podróż. Wyruszamy. Idziemy sobie w takim oto zacnym składzie. Jest Tomek, jest Marcin, elo elo, 320 i jedziemy na tor, jedziemy do Vallelungi. Dzisiaj taki dzień typowo organizacyjny, jakieś odprawy, briefingi, spotkania, wiecie, taka ogólna rejestracja. Teraz idziemy się akredytować i odbierać pasy. Dolci z MotoGP.
Lamborghini. I kto tu jest? No nikt kto inny jak Robson. Nasz kochany Robson Kupson. Ty Marcin, co ty masz tu za logo?
Like somewhere there on the
Polski Związek Motorowy.
Człowieku. Ładne. Dobra, mam akredytację.
later.
Mam swoje credentials i no i idę.
Also do not have
To jest najlepszy kask, musi być dobry. Uwaga. Następuje oficjalne przekazanie. Nie, moi drodzy, nie na stałe. Ja takich rzeczy nie oddaję. I jak wiecie, ja takich rzeczy również nie pożyczam. Także Sara, możesz czuć się wyjątkowa. Nigdy nikomu nie pożyczam kasku. Naprawdę ci mówię. Serio.
No, wierzę.
On jest ubity troszeczkę od góry, ale wygląda tak.
Mhm.
Tadam. Jest to, moi drodzy, kask, w którym wywalczyłam tytuł mistrza Polski kartingowego. On też był gdzie był? A w pucharze Volkswagen Golf Cup jechał. Ma Always Banana i był w Dubaju. Także to jest turbo egzotyczny kask. O. Wygląda on tak. Proszę.
Dziękuję.
W sumie też nie powiedziałam wam w ogóle, kto reprezentuje Polskę. Poza tym w jakich klasach, w jakich kategoriach, w jakich pucharach. Puchar GT, puchar slalomu kartingowego i puchar digitala, albo jak kto woli, sim racingu. Także za chwilę powiem wam, jakie piękne twarze z dumą noszą te niebieskie, ładne ciuszki na sobie i reprezentują nasz kraj. I Polski Związek Motorowy. Tutaj jest sobie nasz Krzysiu. Krzysiu Gardziel, elegancko, hello Chris. Elo, elo. I tutaj Sara. Sara Kaluzińska, reprezentantka Pomorza. Sarę znacie, moi drodzy, z programu Girls on Track. Super.
You are the other driver of the column? Okay.
Sara. Bomba. Co tu się dzieje? Po prostu jakaś gruba imprezka. Jesteśmy na oficjalnym rozpoczęciu. Na takim dużym placu. Wygląda to całkiem fajnie. Troszkę jest taki chaos organizacyjny. I już zgubiliśmy naszych. Tu jest jakiś chyba pokaz mody rzymskiej czy coś. Ale jest fajnie. Robi to naprawdę bardzo pozytywne wrażenie, także za chwilę, mam nadzieję, zaprezentuję wam coś więcej. Gdzie jest Polska? Dobra, widzicie, tak to wygląda. Sytuacja jest chaotyczna. A, tu są jeszcze flagi. Dobra, jest, ale to jest polska flaga? Dobra, jest polska flaga. Jest, ekstra. Nie jest to Monako, jest to Polska. Nie Indonezja, ale Polska. Pięknie się prezentuje, pięknie. Ładnie, ile ludzi tu jest. No normalnie jakby coś... Hello! Normalnie jakby coś za darmo rozdawali. Sytuacja już jest nieco bardziej ogarnięta. Wszyscy zostali poinformowani, co mają robić, gdzie mają stać. Zaczyna to wyglądać pięknie, ładnie, kolorowo. Są rozstawione samochody większości kierowców, ale nie wszystkich. Przetransportowane tu są te, które wzięły udział w paradzie. Jak widzicie, naprawdę wygląda to ładnie, zacnie. Nasza ekipka stoi na najwyższym stopniu podium, żeby nie było, nie?
Fajnie, fajnie. Pomachacie mi?
Please everyone,
Ej, super. Digital, pomachaj też.
all drivers on the catwalk.
Ekstra. Tutaj siedzą VIPy. A VIPy to my. Ha, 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 to jest moje miejsce. To jest moje miejsce. Następny? Ja siadam tu. O. Eloszka, moi drodzy, zaczynamy dzień drugi FIA Motorsport Games. W pięknych okolicznościach za mną stoi Lambo, którego to tutaj już się pakuje Andrzej Lewandowski, nasz reprezentant, który wspólnie z Arturem Janoszem właśnie ujeżdżają tego byka i walczą. I walczą w Pucharze GT, tak to się ładnie nazywa. Walczą, całkiem są w dobrej formie, muszę przyznać, naprawdę. Artur no, w zeszłym roku tutaj przypieczętował swoje zwycięstwo w azjatyckiej serii Lamborghini Super Trofeo. No a Andrzej, słuchajcie, pod koniec października wywalczył mistrzowski tytuł w Pro-Amie z Karolem Baszem na torze w Jerez, także myślę, że jest to dobry prognostyk. No i co? Fingers crossed albo trzymamy kciuki po prostu po polsku za panów. I reprezentacja Polski w Pucharze GT w składzie Andrzej Lewandowski i Artur Janosz szykują się do oficjalnego otwarcia FIA Motorsport Games. Mówię otwarcia, zagłuszają mnie, bo to właśnie oni jako pierwsi wyjeżdżają na tor. Aktualnie za kierownicą jest Andrzej. Ej Marcin, co u ciebie słychać?
Musieliśmy rano wstać,
Czemu?
żeby zrobić sobie miłe zdjęcia.
A powiedz mi, o której ty dzisiaj jedziesz?
O 15 mam briefing i o 15:30 trening.
Aha, a słuchaj, a wiesz, po jakim torze będziesz jechał?
A tak, są trzy tory.
No.
Barcelona, Red Bull Ring i Interlagos.
A i tak. Ty, a dobra, a słuchaj, a który jest z tych trzech twoim ulubionym?
Myślę, że najlepiej czuję się na Barcelonie i Interlagos.
A moim ulubionym, jakbym miała się tak zastanowić, to jeszcze do niedawna był Red Bull Ring. Tak, Red Bull Ring. Tam się mega dobrze czułam. Te różnice wzniesień w ogóle strasznie fajnie mi się tam jechało. Ale teraz polubiłam też bardzo Barcelonę. Byłam tam na testach z moim treneiro Felixem Porteiro. <laughs> Spodobało mi się. Za chwilkę będzie odbywać się pierwsza zmiana opon, bo zawodnicy na pierwszy trening wyjechali, tor przesychał, no i już jest teraz całkowicie suchy. Pierwszy trening, pierwszy wyjazd zawodników był na deszczach.
Mówię 16.
Ej, Artur, jak po pierwszym treningu?
Fajnie, zmienne warunki. Tor przesychał, z ogrodzenia okrążeń było coraz szybciej, ale myślę, że się dostosowywałem w miarę swobodnie i no super, pierwszy trening za nami.
Cześć, Julek.
Cześć.
Co słychać?
Super, dzień się zaczął fajnie.
No właśnie, słuchaj, jak się czujesz w roli kibica, powiedz mi?
Artur robi wyniki. No, słabo, tęsknię, wiesz, tęsknię za wyścigami, ale co zrobić? To lepiej być kibicem niż nic.
Ale trzymasz kciuki za wszystkich Polaków.
Tak, oczywiście, oczywiście. Kciuki cały czas naciśnięte.
Nastąpiła teraz zmiana lokalizacji. Naszym poszło generalnie super w pierwszym treningu. Jak odchodziłam od live timingu, plasowali się na najpierw czwartym, potem na szóstym miejscu. A aktualnie weszliśmy do takiej auli. Jak widzicie, są światła czerwono-niebieskie, jest fajnie. I tutaj, moi drodzy, proszę bardzo, tutaj jest właśnie Digital Cup. O dobra, podejdźmy do numeru, no standardowo do numeru 3. Nie muszę wam chyba mówić dlaczego, a jak muszę, to 3 to jest mój numer startowy, jakbyś nie wiedział. Okej, i wygląda to tak. Zestawik, co tutaj mamy? Widzę w całości zestawik jest Thrustmastera. Fajnie, pojedynczy ekranik, fotelik taki w stylu wyścigowym, Recaro. Ten ekran nie wiem, do czego będzie służył. Takich stanowisk jest ile? Jak mnie wzrok nie myli, tutaj mamy 12, tu jest coś więcej? Nie, 12 takich stanowisk. Ej, Marcin, chodź się przymierz. Gdzie? Ja ci znalazłam świetne stanowisko. Moim zdaniem najlepsze stanowisko to jest stanowisko numer 3, prawda?
Bo jest najbliżej kierownicy?
Nie, bo to mój numer startowy. Przymierz się. Powiedz mi, co sądzisz o Thrustmasterze. Chyba co wiem, to prywatnie też sobie na tym sprzęcie jeździsz.
Ale tak, dokładnie. W domu mam ten sam sprzęt.
I dlaczego akurat masz Thrustmastera?
No właśnie, jest używany na zawodach.
Pedaliera co? Też Thrustmaster, nie? Sprawdzam sobie.
Tak.
O, to jest jakiś special edition, co? Gran Turismo właśnie, tak?
Gran Turismo. Specjalny.
Ekstra, fajnie. Błyskawiczna kolejna zmiana lokalizacji. Tym razem jesteśmy na karting slalomie, pucharze slalomu kartingowego. Powiem wam szczerze, bardzo ciekawa dyscyplina, ponieważ wiele nie potrzeba. Na dobrą sprawę wystarczy wyasfaltowany plac, takie oto pachołki, no i można już się bawić. Aczkolwiek powiem wam, że same te figury, które są ułożone, czy które są zawarte w regulaminie takiego slalomu kartingowego, który to jako dyscyplina jest mega popularny, na przykład w Niemczech, są takie skomplikowane. Na przykład macie tutaj coś takiego, to się nazywa skrzyżowanie. Tutaj elegancko. Tutaj musimy skręcić w lewo. Zaraz na wyjeździe musimy, uwaga, skręcić tutaj w prawo, wjechać znowu do środka, wyjechać, skręcić, moi drodzy, w lewo i uwaga, skręcić jeszcze raz w lewo. No i dopiero tutaj wyjechać na wprost i wcelować w tą oto lukę w kolejnego takiego zawijasa.
Przed tego typu eventem dobrze jest takie figury, tak, to się nazywa figury, wyryć na pamięć, żeby po prostu jechać na intuicję, bo w innym przypadku jak zaczniemy się zastanawiać, czy ja teraz powinienem się nawrócić, zawrócić, czy w ogóle co zrobić, to no to już po nas, bo czas leci, tor jest strasznie krótki, pieszo idzie się go 1,5 minuty, także go kartem idzie się kilkanaście, może 20 parę, coś takiego. No, sekund to maks. Także zobaczymy, jak nasi sobie z tym poradzą. Trochę są twarde, nie wiem w ogóle, co to jest za marka. O, i bardzo ciekawy system doważania. Tutaj są właśnie odważniczki. Doważanie są do 70 kg. Byliśmy właśnie w odwiedzinach chłopaków z GTK, czyli z Pucharu GT tutaj podczas pierwszych, tak, jak to się mówi ładnie, Igrzyska Sportów Motorowych FIA.
Igrzyska Sportów Motorowych.
Jesus, ta nazwa jest taka długa, no dobra, ale już się prawie jej nauczyliśmy. No a chłopakom poszło ogólnie ok.
Pierwszy trening byliśmy bardziej nastawieni na sprawdzenie czasu, także nam się udało, byliśmy w pierwszej, można powiedzieć, szóstce. Drugi trening trochę gorzej, raczej staraliśmy się utrzymać takie tempo wyścigowe.
Dobra, Tomek, a teraz gdzie idziemy?
Idziemy teraz do kartingowców na karting slalom. Właśnie mają pierwszy trening, a później zapraszamy na trening w digitalu na Marcina Świderka.
Mam pas, jestem przygotowana, patrzcie. Mam media i mam FIA VIP Lounge, który tak na dobrą sprawę prawie nigdzie nie działa, ale jest VIP i jest złoty. O, już jesteśmy, widzicie sobie. Teraz akurat nikt nie jeździ. Pewnie przeraziły ich te warunki i też nie wiedzą, co mają z tym fantem zrobić. Także idziemy się dowiedzieć. W kartingu ja niestety nie mogłam wystartować, moi drodzy. No nie, nie, już latka nie te. Limit wiekowy tutaj to było do 16 roku życia. A ja mam ociupinkę. Tyle więcej. Idzie bombą. O, to jest ta dziwna figura, o której wam mówiłam wcześniej. Kurde, to elektryczne w ogóle. No siema, jak tam?
Ej, ja super.
Tak? Jak ci poszło? Że tak powiem?
No, dobrze było nawet.
To fajnie. Było sucho jeszcze jak jechałeś, nie?
Było sucho, no tylko że jeszcze nie zatrzymałem się w bramie, no i dostałem sekundy karne.
Ile sekund?
Dwie.
Oglądamy przejazd, bo jedzie Sara. Jest to trochę dziwne, bo Sara jedzie w moim kasku, także pierwszy raz oglądam tak naprawdę, no nie siebie na torze, ale swój kask na torze. I stwierdzam, że jest ładny. Nie jest to mój najnowszy kask, jest to kask z 2011 roku, kiedy to wywalczyłam tytuł Mistrza Polski. Update wygląda tak, że szanownej młodzieży poszło super! Jesteśmy na trzecim miejscu, szczęśliwy numer 3, także to dobry prognostyk na jutro. Deszcz Sary nie zestraszył, nie przestraszył, nie zastraszył. No i tak, i dwa fajne przejazdy oddała. Pierwszy troszeczkę z błędem, ale na drugim się poprawiła i poszła piecem. Krzysztof też nie ma tutaj żadnych absolutnie zastrzeżeń, także myślę, że bardzo fajnie. Zobaczymy, co będzie jutro podczas kwalifikacji.
Marcin Świderek zasiada już za sekundkę na swoje stanowisko. Ma stanowisko numer 2. To prawie jak numer 3, także się cieszę. Trzymamy za niego kciuki. Fun fact, widzicie to pudełko? Tak, jest to pudełko po butach Sparco, ponieważ wymogiem organizatora jest jazda w obuwiu. A nie wiem, czy wiecie, ale no, część zawodników, esportowców lubi jeździć sobie bez butów. Jeżeli są to jakieś takie twarde pedały na wzór pedała hydraulicznego, no to wtedy absolutnie nie ma szans, bo stopa nam się przepołowi. To kazali mu kupić właśnie buty. Także sobie nabył dzięki temu buty. Wydał stówkę euro. Taka przyjemność. Tu jest nasz.